Najlepsze teraz, kochani. Świeczuszka musi być, oczywiście. Niech ogrzewa tutaj atmosferę. Dzisiaj pierwszy, drugi, drugi śnieg w Warszawie padał. Chociaż już się stopił. Jakoś pamiętam na roraty, jak chodziłam jeszcze z babcią, to zrobiłam przerwę, bo uświadomiłam sobie, że robię eee, więc będę się pilnowała. Ale z babcią jak chodziłam na roraty, to cała zakapturzona, otulona w kombinezonach i po kostki w śniegu. No ale klimat się zmienia. Tak jak my się zmieniamy, prawda? Albo nieprawda, bo nie wiem, gdzie jest prawda. Dziś od rozdziału dziesiątego, w dziewiątym Noe umarł. <laughs> Więc ciekawe, cóż dziś, gdzie dzisiaj mnie zabierze Księga Rodzaju. Oto potomkowie synów Noego, Sema, Chama i Jafeta. Po potopie urodzili się im następujący synowie. Synowie Jafeta: Gomer, Magog, Madaj, Jawan, Tubal, Meszek i Tiras. Synowie Gomera: Aszkanaz, Rifat i Togarma. Synowie Jawana: Elisza i Tarszisz, Kittim i Dodanim. Od nich pochodzą mieszkańcy wybrzeży i wysp, podzieleni według swych krajów i swego języka, według szczepów i według narodów. Mam taką myśl. Skoro Bóg niby pomieszał mowy, dlatego że ludzie nie byli zgodni, to skąd już tutaj synowie Jawana, potomkowie Noego, może tak powiem, oni już byli podzieleni według krajów i języka. Hmm, hmm, hmm. Coś tu się nie spina. Oczywiście tak, tak, to jest tylko metafora. Skądinąd y, opowieść o wieży Babel uwielbiam. E, o, znowu robię e, więc wybaczcie mi.
Ale jeżeli by to tak wziąć, jak niektórzy chcą, czyli mamy napisane i dosłowne rozumienie Biblii, no to nie spina się. I nie musi, na szczęście. Synowie Chama: Kusz, Misraim, Put i Kanaan. Synowie Kusza: Seba, tu powinien być jakiś Seba junior, Hawila, Sabta, Rama i Sabteka. Synowie Ramy: Saba i Dedan. A tu Saba junior junior, bo to już trzecie pokolenie, <laughs> gdzie jest Sab. Kusz zaś zrodził Nimroda, który był pierwszym mocarzem na ziemi. Zobaczę sobie, co znaczy jego imię. U, myśliwy i władca Mezopotamii. Jeżeli był pierwszym mocarzem na ziemi, a był władcą Mezopotamii, nigdy nie zastanawiałam się, co znaczy Mezopotamia. A, no tak, kraj między rzekami. No tak, potam, potam rzeka, hipopotam, hipo, koń, potam, rzeczny, mezo, między, potam, rzeka. Takie to oczywiste. Był on też najsławniejszym na ziemi myśliwym. Stąd powstało przysłowie dzielny jak Nimrod. Najsławniejszy na ziemi myśliwy. Robak by się z nim mógł zmierzyć. <laughs> On to pierwszy panował w Babelu, w Erek, Akkad i w Kalne, w kraju Szinear. Wyszedłszy z tego kraju do Aszuru, zbudował Niniwę, Rehebot Ir, Kalach i Resan, wielkie miasto pomiędzy Niniwą a Kalach. Misraim miał jako potomstwo Ludim, Anamim, Lehabim, Naftuchim, Patrusim i Kasluchim, od których pochodzą Filistyni i Kaftoryci. Kanaan zaś miał synów pierworodnego Sydona i Cheta, a ponadto Jebusytów, Amorytów, Girgaszytów, Hiwitów, Arkitów, Sinitów, Arwadytów, Semarytów i Hamatytów. A potem szczepy kanejskie rozproszyły się.
Granica Kananejczyków biegła od Sydonu w kierunku Geraru, aż do Gazy, a potem w kierunku Sodomy, Gomory, Admy i Seboim, aż do Leszy. Są to potomkowie Chama według ich szczepów, języków, krajów i narodów. Również Semowi, praojcu wszystkich Hebrajczyków i starszemu bratu Jafeta, urodzili się synowie. Synowie Sema: Alam, Aszszur, Arpachszad, Lud i Aram. Synowie Arama: Us, Hul, Geter i Masz. Arpachszad był ojcem Szelacha, a Szelach Ebara. Eberowi urodzili się dwaj synowie. Imię jednego Peleg, gdyż za jego czasów ludzkość się podzieliła. Imię zaś drugiego Joktan. Zobaczę. Peleg. Znaczenie. Kanał lub okręg. Mm. Podział. Tak. Peleg znaczy podział. To dlatego widzicie, tak jak było w pierwszej księdze, w pierwszym rozdziale, że nadać imię, tak mam poczucie, że wszystkie imiona są znaczące. Jakby, bo to one niosą ze sobą, za sobą sens. Więc my też nadając czemuś imię, łatkę, diagnozę, jeżeli chodzi o na przykład psychopatologię, to my nadajemy temu sens. Łatwo jest powiedzieć, o, ty jesteś złym uczniem, albo niegrzecznym dzieckiem, albo leniwym pracownikiem. I to już jest imię, które sobie nadajemy. No, tak teraz mi myśli poszły, że na przykład Kazimierz Wielki, król, też miał przydomek wielki od jego dokonań. Też miał imię znaczące. No i tak w sumie jakiekolwiek pojęcie nadajemy, to za tym niesiemy już łatkę i etykietę.
Joktan był ojcem Almodada, Szelefa, Hasarmaweta, Jeracha, Hadorama, Uzala, Dikli, Obala, Abimaela, Saby, Ofira, Hawili i Jobaba. Ci wszyscy byli synami Joktana. Jak ktoś nie wie, jak nazwać swoje dzieciątko, szereg imion do wyboru. Obszar, na którym mieszkali, rozciągał się od Meszy w kierunku Sefar, aż do Wyżyny Wschodniej. Oto synowie Sema według szczepów, języków, krajów i narodów. Oto szczepy synów Noego według ich pokrewieństwa i według narodów. Od nich to wywodzą się ludy na ziemi po potopie. Mieszkańcy całej ziemi mieli jedną mowę, czyli jednakowe słowa. Jeżeli na początku było słowo, ja to słowo rozumiem jako takie tą energię wszystkiego, niekoniecznie pojęcie, które wyrażamy werbalnie, tylko właśnie to słowo przez duże S, to ta jedna mowa była tak jakby drganiem w jednej wibracji. I dlatego tak bardzo lubię mm, opowiadanie, fragment historii o wieży Babel, gdzie z tej jednej wibracji, tego jednego om albo tego jednego słowa zaczęło się rozdzielać. Tak jak dusze z jednego źródła wypływały i zaczęły się rozdzielać, żeby doświadczać siebie z innych perspektyw. A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób uczynimy sobie znak, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. Zbudujemy sobie miasto i wieżę, abyśmy się nie rozproszyli.
Ciekawe. Nigdy tego wcześniej nie widziałam, jak to czytałam. Bali się rozproszyć? Dlaczego nie chcą się rozproszyć? Blokują swoją energię przed rozejściem się na cały świat. Czemu? A Pan zstąpił z nieba, aby zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie, i rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe. Cokolwiek zamierzą uczynić. I widział Bóg, że człowiek jest wszechmocny jak on, bo w końcu jest na jego obraz i podobieństwo. A Bóg, widząc, że wszystko było dobre, powiedział: wprowadźmy zamęt i chaos w to dobro, bo nie możemy doświadczyć czegoś innego poza dobrem, a chcemy doświadczać. Chyba że nie. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi. I tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel. Babel, znaczenie słowa. Babel. O, chaos, bałagan, zamieszanie. Ale masz babel w pokoju. Idź, posprzątaj ten babel. <laughs> Będę tak mówiła sobie, że od dzisiaj będę sprzątać swój babel. Och, ale najpierw zrobię porządek z babelem w głowie. Ja tak mam przynajmniej, że czasami wiele głosów słyszę. Um, znowu robię e w głowie. I nie, nie chodzi mi o jakieś schizofreniczne głosy, ale takie: jesteś beznadziejna, jesteś głupia, nie możesz tego robić, weź się zachowuj, nie czytaj i tak dalej. I to są te <laughs> babele w głowie moje.
Stamtąd też Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi. Ci są potomkowie Sema. Ale to już... Stop. Okej. Zwracam uwagę. To jest dziewięć wersetów. Dziewięć wersetów o wieży Babel, które jest rozbuchane w kulturze. Wow! Na wiele dzieł się do tego odnosi, utworów, obrazów. A to jest dziewięć wersetów. I nie ma tu napisane, że za karę, chyba że będzie dalej, w dalszej części. Ale w tych dziewięciu nie ma. I znowu pięknie dziewięć, bo dziewięć to liczba całego cyklu. Ci są potomkowie Sema. Gdy Sem miał sto lat, urodził mu się syn Arpachszad, w dwa lata po potopie. A po urodzeniu się Arpachszada Sem żył pięćset lat i miał synów i córki. Mieli żyć sto dwadzieścia lat po potopie. Ale Sem zagiął system. No. Dziękuję, że mogę sobie tak rozmawiać. To jest niesamowite. Przyszła do mnie taka myśl, że jeszcze pewnie z jakieś dziesięć lat temu mhm. jakbym wtedy czytała Biblię, pięć lat temu, bym myślała, że to jest bluźnierstwo i że spotka mnie kara boska. <laughs> Niesamowite. No ale tak byłam w lęku. Arpachszad, przeżywszy trzydzieści pięć lat, miał syna Szelacha. A po urodzeniu się Szelacha Arpachszad żył czterysta trzy lata i miał synów i córki. Szelach, przeżywszy trzydzieści lat, miał syna Ebera. Po urodzeniu się Ebera żył Szelach czterysta trzy lata i miał synów i córki. Gdy Eber miał trzydzieści cztery lata, urodził mu się syn Peleg. A po urodzeniu się Pelega żył Eber czterysta trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Peleg miał trzydzieści lat, urodził mu się Reu. Reu brzmi mi jak Re, czyli Bóg Słońca.
W Egipcie. Mam nadzieję. Tak. Bóg Słońca. A po urodzeniu się Reu żył Peleg dwieście dziewięć lat i miał synów i córki. Gdy Reu miał trzydzieści dwa lata, urodził mu się syn Serug. A po urodzeniu się Seruga żył Reu dwieście siedem lat i miał synów i córki. Gdy Serug miał trzydzieści lat, urodził mu się Nachor. A po urodzeniu się Nachora żył Serug dwieście lat i miał synów i córki. Gdy Nachor miał dwadzieścia dziewięć lat, urodził mu się Terach. A po urodzeniu się Teracha Nachor żył sto dziewiętnaście lat i miał synów i córki. Gdy Terach miał siedemdziesiąt lat, urodzili mu się synowie Abram, Nachor i Haran. Oto dzieje potomków Teracha. Zauważyliście, że oni żyją coraz krócej, rzeczywiście tak jak było w zapowiedzi? Peleg, czyli ten podział. Ojciec Pelega to był Eber. Eber żył czterysta trzy lata, a po jakby pokoleniach Pelega żyli już po dwieście lat. Może on był tym właśnie pelegowskim podziałem. No to do Teracha. Terach był ojcem Abrama, Nachora i Harana, a Haran był ojcem Lota. Haran zmarł jeszcze za życia Teracha, swego ojca, w kraju, w którym się urodził, w Ur Chaldejskim. Abram i Nachor wzięli sobie żony. Imię żony Abrama było Saraj. Imię zaś żony Nachora Milka. Była to córka Harana, który miał jeszcze drugą córkę imieniem Jiska. Saraj była niepłodna, nie miała więc potomstwa. Terach, wziąwszy z sobą swego syna Abrama, Lota, syna Harana, czyli swego wnuka, i Saraj, swą synową żonę Abrama, wyruszył z nimi z Ur Chaldejskiego, aby się udać do kraju Kanaan. Gdy jednak przyszli do Haranu, osiedlili się tam.
Terach doczekał dwustu i pięciu lat życia i zmarł w Haranie. Tu zrobię, <laughs> chciałam powiedzieć, tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Tu zrobię pauzę, dlatego, bo chciałabym wziąć historię Abrama i Sary i Izaaka w jedną <laughs> jakby opowieść, a zostawić rodowody i w sumie nieoczekiwaną dziewięciowersową wieżę Babel, tą jedną, dlatego przerwę. Te czytaki na dziś. Dziękuję. Tyle mogę powiedzieć. Tak po prostu. Niesamowite jest móc się tak z wami spotykać na te kilka minut wieczornej rozmowy z Bogiem, z Absolutem, tak naprawdę ze sobą. Kocham Was. Dziękuję, że jesteście. I do następnego tu i teraz spotkania z Abrahamem.